Siema widzowie, to jest drugi lub pierwszy odcinek z Cristiano Ronaldo Sui. Jest ze mną Krystian.
Elo, elo, mordo.
No, my zbieramy na karnet, już mówiłem to albo w poprzednim, albo teraz wam mówię. Ale zbieramy na karnet, zobaczcie, 85 klejnotów, a karnet kosztuje 1200. Sklep dokupić waluty. Typowy youtuber. Kupujemy za 23 zł 1600 klejnotów. Już zakup dokupiony i teraz aktywujemy Stumble Bus. Stumble Bus. Stumble Bus. Dobra, nie przedłużam i zaczynamy.
Nie, nie pamiętam.
Dobra, sorry za przedłużanie, ale musieliście to obejrzeć. Dobra, widzowie. Mundynone aficjon daj nam szczęście i chcemy jakąś teamową grę. Nie no, żartuję, oczywiście chcemy piłkę nożną.
No, co się dzieje?
Chcemy piłkę nożną i będzie Cristiano Ronaldo.
Nie, właśnie nie chcę. Sami działa tak, że jak
Wiem, jak jesteś w niebieskiej grupie, to przegrywasz, a jak następny jesteś w żółtej grupie, to przegrywasz. I jaki to ma Ale nie, chcemy Stumble Score. Cristiano Ronaldo. Sui.
Chcemy vlognąć.
Nie. Bo wtedy przegramy na końcu. Ej, ja czekam na ciebie, stary. Przeszłeś? Jesteś, szybko wchodź.
Ale oni nie mają emotek, więc
Co jest? Oni mają emotki.
mają.
Mają.
To.
No, przed chwilą jakiś Sui użył. Ty nie masz butów. Ile ty masz koronów?
20.
O nie. Widzowie, Krystian wszedł z innego konta. Nie. Przegrałyśmy to. Uwaga! Który team?
Żółte.
Dobra, mamy wojnę stoczoną.
Jezu, czemu wy się śladi? Mam typa.
Czemu oni cię biją? Co lol? Lol. Czemu oni... O! Idziemy wam pod bazę, ale będzie wstyd! Ale wstyd! Co jest? Widzowie, ale wstyd!
Ja mam typa.
Oj, oj, to mój. Co jest? Ale wstyd, Krystian! Pod bazą wam przejmujemy flagi. O, dzięki. Dzięki, team Krystiana.
Czemu nie masz?
No, że przejmujemy wam flagi w bazie.
No, ale to nie masz.
Wow. Łatwo.
No, ale dobrze.
Ja!
Ja.
<laughs> Jeszcze z siebie dobiłem. Nice. Oj, oj, co jest? Czemu mamy mniej flag? W sensie więcej. O, dobra, dom musimy przejść z moim typem. No, co ty robisz? <laughs> Widziałeś to?
Co ty robisz?
Co to miało być, Pilosz? Ej, co jest? A nie, myślałem, że twojego zwalił. Ale to był obciach.
U mnie to jest akurat normalne.
Ja. <laughs> Dobił się, a mógł przeżyć. Co jest remis? Ty wywalaj.
Nie na długo.
Co? Co tu się stało? Dobra, what? What is... Kurde, prawie wygrałem.
What the fuck,
No nie. Dawaj, przejmuję cię to.
jest!
Co? Ej, byśmy wygrali to. Stary?
No słuchaj, wy mieliście już 5 na milisekundę, tylko że ja tam biegłem, strzeliłem twoich, było 4.
Wiem, ale nie, byśmy to wygrali. Jakby była sekunda, bo my zajęliśmy waszą, zniszczyliśmy waszą flagę prawie w sekundzie, jakby była, i odzyskaliśmy swoją, a tam było no mało flag, wiesz, mieliście 6, a my mieliśmy 4.
A ja wam ja
To wtedy by był remis, bo byście mieli 5, a my byśmy mieli 5, więc byśmy potem wygrali. Szybko. Dobra, widzowie, robię cięcie.
chyba twój, a nie mój.
Tak, to twój też. Mój i twój. Powracamy, widzowie, z mapą Floor Flip.
Proszę boty, proszę boty, ja proszę o boty.
Dobra, mamy boty, bo nie ma coś specjalnego.
A nie, no jeszcze mamy teama.
Właśnie mówię o tym.
<laughs> Ja nie mogę.
Jo, ale łatwo, ale ej, mamy Cristiano Ronaldo. To jest Cristiano Ronaldo drugi.
Jest też, gdzie?
No, co wy zrobiliście? <gasps> Kurde, gdyby tak jeszcze raz użyć.
Kurde.
Ej, gdzie ty jesteś?
Na tych klockach się.
Ja tego nie przejdę.
Ja jestem pierwszy.
Ja tego nie przejdę, bo... Chyba, że się boty powywalają.
Ja tam mówię, elo mordy, jestem na ostatnim punkcie.
Aha. Ja jestem na czerwonych klockach dopiero. No co? Ale że lagi? Stumble Guys? Stumble Guys, aż tak oszukujecie swoich graczy. Kurde. Dobra. Wow, dobra.
Ale jak się nagrywa, to będę się oglądał.
O kurde.
O, będzie.
Dobra, jestem.
A ty masz Rafał łączone niki?
No.
Jak można
O kurde!
Wiem, kto...
Typ nie gra z nikami. Ale co?
Ja nie lubię grać z nikami.
Dlaczego?
Bo to przeszkadza.
Przeszkadza w czym?
Ogólnie.
Aha. Dobra, no nie, nie mamy Mundy non aficjon.
Ale ja tą rundę normalnie wytnę albo zrobię przyspieszenie.
Po co?
To nie ma sensu.
Oglądać jak wygrywasz. Wow!
Teraz na finale może być blok dash, bo są boty.
A no w sumie to będzie finał. A, teraz będzie, widzowie, finał Krystiana i Rafała, bo tutaj będą boty. Uwaga, poczekaj! Jeszcze nie wchodź do mety, jak jesteś blisko.
Właśnie nie, za późno to powiedziałem.
Kurde.
<laughs> Jak gdyby powiedzieć tylko ten double jump.
Chciałem cię obejrzeć. Wow, i jakiś robot!
Oglądam tego.
Błagam, niech im się czas skończy. To będziemy my. W Block Dashu, zobacz. Albo jakiś typ jeszcze. I co jest?
Ej, oglądam podróbkę szeryfa.
Ja oglądam jakiegoś robota Abelsen Zero. O nie, to jest, o, patrz! Już go, jakby użył double jumpa, to by wygrał.
Myślisz, że ja wiem, co to jest jakiś Abelson Zero?
Błagam, błagam.
Jakiś
Co jest? Ej, błagam, żeby im się czas skończył. To będzie 6 osób na finale. 5 odpadnie.
Rafał, myślisz, że ja wiem, co to jest Abelson Zero? Co to jest?
Co jest?
Nie mam.
Taki robocik. O, odpadli. Dobra, finał Rafała i Krystiana.
Blok, dash, blok, dash.
Block dash, block dash, block dash.
Blok, dash, blok, dash,
Nie wiem, jak to się robi. Tak.
dash.
Nie!
Ja spadłem.
Dobra, jestem dobry w tym. <laughs>
Ja też, ale nigdy nienawidzę przechodzić tego pierwszego.
Ta, to jest najgorsze. Widzisz?
No, ciebie też to
No. Każdego dupło. U, ole mnie wydupczyło.
Dobra, pierwszy. Wyszedłem pierwszy.
Oj. I trochę mi skill nie... Co? Aż tak daleko? Oj. Oj, chyba...
Człowieku, ja to przegram.
Co? No dlaczego mnie tak nie... Ale... O, no i jeszcze na początku mi respawna nie zaliczyło.
Gdzie ty jesteś?
No na początku samym, bo nie zaliczyło mi respawna. Na początku, na początku. I byłem na początku samym.
Ja jestem na przodzie.
Co ja robię tutaj? Stary, co ja robię tutaj?
Nie, ludzie!
Co?
What the Bo widzowie, nie powinien być głupkiem i nie robić tych rzeczy, czyli że wyskakiwać z trampoliny na następną. W sensie co? What? Dobra, Krystian ma 21. Ale dlaczego jesteś na tym? Na koncie, które ma 20 koronek, a nie na tym swoim? Które ma...
Jestem na swoim.
O, to masz jedną koronkę?
Nie, 21. Na moim głównym koncie mam 21 winów.
No, pokazywało ci jeden. Jak byłem u ciebie.
Ale Rafał, ja trochę gram ostatnio w Stumble Guysa.
20 koronek mu doszło. Co?
Pokazuje mi, że mam 19, ale nie wiem.
Dobra, i musimy to sprawdzić, bo <clears throat> jak oglądam sobie na YouTube'a, to niektórych widzę triki. Oj, przegrałem.
To normalnie idzie lewą stroną, Rafał.
Bo ja muszę przetestować teraz trika, dlatego idę lewą stroną.
Po co?
No bo muszę przetestować trika. Zrozum to.
A widzisz,
Nie. Nie, to nie działa. No czemu mam lagi? Nie. To jest jakiś żart. Cheatuję grę, widzowie, od dzisiaj. Co? Co jest? No, przegrałem.
ale no co?
Przegrałem to, widzowie, przez swoją głupotę. GG.
Ale...
O, ty też przegrałeś. Dobra, to mnie nie walnie teraz. Oj, teraz mnie walnie. Przegrałem to. Pewnie ty też.
Już. 13 byłem. Dobra.
Dobra, chyba trzeba wyjść. Krystian, nie będziemy chyba tego oglądać. Dlaczego ja mam takie lagi?
6.
Dobra. XD, dobra, widzowie, wracamy po naszej długiej przerwie z Krystianem, ale dla was to... Ale mnie chamsko zrzucili. Przegram to, Krystian.
1, 2.
No nie, abyśmy mogli... Ber. Tak naprawdę...
Co ja zrobiłem? Dobra, nie, wyszedłem, bo...
No też wyszedłem, dawaj, twórz grupę, bo musimy mieć botów. Ech. <laughs> Jak dostał?
Wyszedłem. Dalej żyję.
No i ja dostałem teraz. I pewnie on wygra.
Żyję w kulą.
I dalej żyje.
No bo kamień, no bo kamień spadł.
Tak oni to robią.
Ej, zobacz, bo ja sobie się
Aha.
Bo ja do dziurki spadłem. Piłka mi się
Ja, dobra. O kurde, ty chyba nie przejdziesz. Nie przejdziesz. Dobra, oglądaj mnie.
Ej, akurat to takie kiedy mi się... A jakby mi się nie udało, to bym się... Ej, nie, gra jakaś Joanna 88.
Co?
Gra jakaś Joanna 88.
<laughs> Joanna?
Polak.
O, pamiętasz Edyta 99? Widzowie, graliśmy sobie z Krystianem Stumble Guysy poza nagrywkami i była taka osoba Edyta 99 i ja wymyśliłem przeróbkę tej nazwy. Wymyśliłem, że jest Edyta 99 i ona doszła do finału i ja wygrałem wtedy. No co? Dlaczego mi się użył double jump, jak nie chciałem?
Ej.
No. No co jest? <laughs> Oglądaj mnie.
Oglądam.
O, nice. Będę pierwszy. Co jest taki bot? Co jest? Zobacz to. No, ale scam. Ten mit już nie działa. O, dzięki, dzięki. Uwaga, czekamy na typów. Ber.
Jakoś nie wiem. Wow, ale mądry.
No co? Jak to zabrzmiało głupio, ale mądre nuby.
No ale serio, bo powiedzieli, że się skończy.
Ale dawaj Wiking! Przejdzie? Nie, nie przejdzie Wiking. Zepsuł. I teraz znajdzie. Co oni robią? Dlaczego oni nie skaczą? Tak normalnie. A nie double. O, jak Wikinga wywaliło.
Dobrze, się stało. Nie. Rafał, powiedz coś.
Coś.
Modliła się. Dobra, mam
Dobra, widzowie, wygrałem. Aj.
Zobacz, co się stało.
Ale łatwo. Co jest? Co w tym stało się, widzowie? Nawet nie spadłem niżej. Co tu się stało? Co? Widzimy się zaraz. Nie wiem jak ty. Widzowie, ostatnia runda i idę nagrywać Brawl Starsa.
To będzie z Brawl Starsami.
No, ale widzowie, teraz musimy wygrać jak Honey. Jak mam Honey Drop na finał, nawet z koksami, to zawsze muszę wygrać. Honey Drop, moja ulubiona mapa na finał w Stumble Guys.
Chyba że mają emotki, to ty masz wtedy problem.
Nie. Nawet wtedy, Krystian. Wygrywam.
Nie. Teraz miałem taki kłopot. Mieli emotki. Nie, tą emotką wiązki.
Się walnęli, jak był czerwony Honey Drop. Ja tak właśnie na Honey Dropy i na Lava Landy typu lasery i tak dalej, te emotki są najlepsze. Dlatego będę koksem w te gry. Jak będę miał emotkę z karnetu.
Sobie zobaczysz na moim odcinku, jakiego miałem.
A ty, Krystian, zbierasz na emotki? Będziesz zbierał?
Nie wiem.
Ja, no, tak dwie. Ja na dwie zbieram. Ja tylko chcę mieć przytulanie i bicie. Bo to
Ale wiesz, że to... Ale ty wiesz, że to
będzie.
Czekaj, czekaj. Ja nie mogę przejść, ja muszę tutaj stanąć.
Też. Tyle będziemy mieli czasu, nie? O, przecież ja będę królem w tym, jak będę miał emotki. Będę tutaj ludzi mógł spychać.
Ale emotka z karnetu akurat będzie.
No właśnie, właśnie o tym mówię.
Ale ona już raczej nie powróci. Tak samo jak w Brawl Starsie skiny karnetu też nie powrócą.
Powrócą.
Do kupienia.
No, ale ten bicie i przytulenie.
Właśnie nie, bo to działa tak samo jak w Brawl Starsie.
To co będzie dalej?
No to może tamtych już nie będzie. Mogą być powrotem, ale tamtych.
Widzowie, będę... A, nie, co ty... Kurde, myślałem, że będzie honey drop.
Ty będziesz mieć most.
No ciekawe, jakie będę miał.
W ogóle z jakiego tego była w sensie z jakiej pory roku.
No właśnie, może to na porę roku. Może to jest właśnie... Nie no, myślę, że muszą powrócić. Ale mnie chamsko zrzuciło.
Właśnie nie, Rafał, bo tam te spychanie i tak dalej było 10, a teraz 10.
To? No, czekaj, co ty powiedziałeś?
Tam te spychanie i to przytulanie było w 10, a teraz masz 10. A w karnecie nie ma.
Ja nie wierzę. To muszę poczekać rok? Przecież ja sobie załatwię wszystkie karnety.
Właśnie nie. Właśnie nie, Rafał, chodzi o to, że to już nie powróci.
Na pewno powróci. Dobra, ja wchodzę. Czekaj chwilę. Poczekajcie.
A widziałeś gdzieś kiedyś ostatnio skina roku?
Dobra, jestem u was już. Co jest? Co?
Ej, Rafał, Rafał, a widziałeś gdzieś ostatnio do kupienia skina z pierwszego sezonu Brawl Starsa?
A, no co? To znaczy? A jaki skin?
No, jak to się nazywa ten starzec, co był w pierwszym sezonie?
Gale.
Nie? No, no to widziałeś gdzieś ostatnio do kupienia albo w jakimś karnecie tego skina?
Nie. Tylko double jump. Co jest block dash? Dopiero teraz to zauważyłem. Patrzcie, widzowie. Double jump challenge Stumble Guys.
Na drugą sekundę szybkości sobie.
Dobra, nie chcę się tego robić. Dobra, wygrywamy z Krystianem, widzowie. Nice. No co? Przecież nie skoczyłem double jumpem. Ale chamstwo.
Ale nie.
Ej, tak naprawdę niesprawiedliwy widzowie win Krystiana, bo chamsko mi skoczyła double jumpem, kiedy nawet nie miało być. Widzowie, kończymy odcinek na wygranej Krystiana, brawo. Kończymy ten odcinek, dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam